Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym pokazać wartości pola elektromagnetycznego wytwarzanego przez laptopy i teraz zaprezentuję taki miernik, który pokaże dane wartości. Obecnie laptop jest wyłączony, wartości pola są zerowe. Włączam. I widać tutaj, że pole elektromagnetyczne laptopa przy klawiaturze w odległości już 3 cm są bardzo wysokie, pokazywane są jako szkodliwe. Tak samo ekran monitora. Długie przebywanie w obecności laptopa na pewno nie jest to zdrowe. Udowodniono szkodliwe działanie pola elektromagnetycznego, a tutaj jest stosunkowo wysokie te pole, czyli nie jest zalecane, aby przebywać w pobliżu laptopa.